Miejsca zapamiętane są cyklem obrazów, który powstaje od kilku lat. Są to obrazy związane z moimi podróżami po świecie. Są to obrazy, które są kalką moich przeżyć, miejsc, które widziałem, miejsc, które zapamiętałem i które nie chciałbym, żeby zginęły z mojej pamięci. Z każdej mojej podróży przywożę setki fotografii. Zauważyłem, że nie jestem w stanie ich później zobaczyć jedna po drugiej, jest ich za wiele i powstaje mętlik. Mój twardy dysk umysłowy, tak samo jak twardy dysk komputera, zaczyna być przepełniony. Te obrazy są remedium na tą sytuację. Chcę namalować najważniejsze dla mnie elementy z każdego wyjazdu, z każdego miasta, z każdego miejsca, żeby nie zniknęły z mojej pamięci. Tak jak wcześniej powiedziałem, nie da się wszystkich fotografii później obejrzeć i chcę, żeby każdy obraz przypominał mi to, co jest najważniejsze, to, co chcę, żeby zostało w mojej pamięci. Moje obrazy są takim malarskim kolażem, eklektycznym zestawieniem detali, które w każdym z nich staram się zamieścić. Są to często jakieś rzeźby, stare mapy, posadzki, elementy architektury, coś, co dla mnie wydaje się ważne. To jak gdyby pomniejszone pocztówki z każdego miasta, w którym jestem, bo maluję właściwie miasta i nie mieszam miast na jednym obrazie. Każdy obraz to jedna pocztówka, jedno miejsce zapamiętane. Na początku malowałem obrazy tej wielkości, czyli 2 na 3 metry. Potrzebowałem takiego wyzwolenia, dużego formatu. Wydawało mi się, że skala miasta, w którym jestem, też powinna być przekładana na format, który realizuję. Natomiast po zrealizowaniu kilku obrazów pomyślałem sobie, że jednak format nie jest do końca ważny, bardziej ważna jest kompozycja i bardziej ważne jest to, co chcę przedstawić, zestawienie tych elementów, żeby one były atrakcyjne dla widza, żeby tworzyły nową jakość. Stąd na tej wystawie możemy zobaczyć obrazy o zróżnicowanych formatach i myślę, że ta wystawa pokaże widzom różnorodność i miejsc, w których byłem, i sposobów, w jaki chciałem je przedstawić.